Jeśli masz cukrzycę, musisz tego posłuchać uważnie. Wiele osób walczy o kontrolowanie poziomu cukru we krwi, ale popełnia cichy błąd, który może potajemnie pogarszać glikemię. A co gorsza, podczas gdy niektórzy zmagają się z niebezpiecznymi wahaniami poziomu glukozy, inni już odkryli rozwiązanie i stosują naturalne produkty spożywcze, aby utrzymać stabilny poziom cukru we krwi bez większych wyrzeczeń. Nauka już to udowodniła. Niektóre produkty mają zdolność obniżania poziomu cukru we krwi, ale większość ludzi nawet nie zdaje sobie sprawy, które to są. Dziś zdradzę Ci siedem superproduktów niezbędnych dla diabetyków. Pokażę, jak każdy z nich działa w organizmie i jak możesz ich używać, aby unikać skoków glikemii w sposób naturalny i skuteczny. I jest jedna ważna rzecz. Wiele osób spożywa jeden z tych produktów w niewłaściwy sposób i w rezultacie traci jego korzyści. Zostań ze mną do końca, ponieważ te informacje mogą odmienić Twoje zdrowie. Zanim zaczniemy, napisz mi w komentarzu, skąd mnie oglądasz. Uwielbiam wiedzieć, skąd mnie słuchasz. Napisz mi też, czy masz cukrzycę, czy nie. Numer siedem. Cynamon. Jeśli jest coś, czego nikt nie chce, to niekontrolowany wzrost poziomu cukru we krwi, prawda? A co by było, gdyby jedna przyprawa, którą prawdopodobnie masz już w domu, mogła pomóc obniżyć poziom cukru we krwi i jednocześnie poprawić działanie insuliny w organizmie? Właśnie o tym mówimy. O cynamonie. Ta powszechnie używana przyprawa w kawie, herbacie, a nawet w cieście jest badana na całym świecie ze względu na swoje niezwykłe właściwości. I najlepsze, nie trzeba radykalnie zmieniać diety, wystarczy dodać odrobinę cynamonu do codziennego menu, aby zacząć dostrzegać jego korzyści. Ale uwaga, istnieje pewien szczegół, o którym niewiele osób wie, a który robi ogromną różnicę. Nauka już potwierdziła, że cynamon może obniżyć poziom glukozy nawet o dwadzieścia dziewięć procent. Dzieje się tak, ponieważ wspomaga on działanie insuliny, pomagając organizmowi skuteczniej transportować cukier z krwi do komórek. Kiedy tak się dzieje, organizm lepiej wykorzystuje energię i unika skoków poziomu glukozy, które mogą być niebezpieczne dla diabetyków. Ale nie wystarczy po prostu dodawać cynamonu do wszystkiego, nie wiedząc, jak go właściwie stosować. Wiele osób popełnia ten błąd i nie korzysta w pełni z potencjału tej przyprawy. I tutaj ważna informacja. Nie każdy cynamon jest taki sam. Istnieją dwa główne rodzaje cynamonu. Cejloński, który jest najbardziej polecany, oraz kasja, czyli najczęściej spotykany w sklepach. Różnica? Cynamon cejloński zawiera mniej kumaryny, substancji, która w nadmiarze może obciążać wątrobę. Jeśli chcesz lepiej kontrolować cukrzycę, warto poszukać czystej wersji cynamonu, którą można znaleźć głównie w sklepach ze zdrową żywnością.
Teraz napisz mi w komentarzu, czy wiedziałeś, że istnieją różne rodzaje cynamonu? Chcę wiedzieć, czy ta informacja była dla ciebie nowością, a jak go spożywać. Oto praktyczna wskazówka. Posypanie połowy łyżeczki cynamonu na śniadanie to doskonały początek. Można go dodać do kawy, herbaty, jogurtu, a nawet do owoców. Ten prosty nawyk pomaga utrzymać stabilny poziom cukru we krwi przez cały dzień. A jeśli lubisz gotować, możesz wykorzystać cynamon w wypiekach, takich jak chleby i ciasta bez cukru. Takie drobne zmiany mogą mieć ogromny wpływ na kontrolę cukrzycy. Ale uwaga, bez przesady. Cynamon jest skuteczny, ale nie zastępuje podstawowych zasad zdrowego odżywiania ani wizyt u lekarza. Ponadto, jeśli już przyjmujesz leki na cukrzycę, warto zachować ostrożność. Połączenie cynamonu z niektórymi lekami może zbytnio obniżyć poziom cukru we krwi, co może prowadzić do zawrotów głowy i złego samopoczucia. Klucz tkwi zawsze w równowadze i świadomym stosowaniu tej przyprawy. Oprócz obniżania poziomu glukozy, cynamon ma jeszcze jedną niesamowitą właściwość. Zwalcza stany zapalne w organizmie. A dlaczego to ważne dla diabetyków? Ponieważ przewlekły stan zapalny może osłabiać działanie insuliny. Więc włączając cynamon do diety, nie tylko poprawiasz kontrolę poziomu cukru, ale także chronisz organizm przed innymi problemami zdrowotnymi. I bądźmy szczerzy, lepiej zapobiegać niż leczyć, prawda? A jeśli myślisz, że cynamon nadaje się tylko do słodkich potraw, spróbuj użyć go w daniach wytrawnych. W wielu kuchniach świata stosuje się tę przyprawę od wieków w gulaszach, mięsach, a nawet w ryżu. Ten mały trik może być pysznym i nietypowym sposobem na czerpanie korzyści z cynamonu bez popadania w rutynę. Numer sześć. Awokado. Przez wiele lat ludzie słyszeli, że tłuszcze są szkodliwe i należy ich unikać za wszelką cenę. Ale to dalekie od prawdy, zwłaszcza gdy mówimy o awokado. Ten owoc jest pełen zdrowych tłuszczów, które nie tylko pomagają utrzymać stabilny poziom cukru we krwi, ale także poprawiają działanie insuliny w organizmie. Co to oznacza w praktyce? Oznacza to, że włączając awokado do diety, diabetycy mogą skuteczniej kontrolować poziom glikemii, unikając groźnych wahań, które mogą zaszkodzić zdrowiu. Sekret awokado tkwi w kwasie oleinowym, zdrowym tłuszczu, który zmniejsza stany zapalne i poprawia wrażliwość na insulinę. W przeciwieństwie do węglowodanów, które szybko podnoszą poziom glukozy we krwi, tłuszcze zawarte w awokado są trawione wolniej, dostarczając organizmowi stabilnej energii przez cały dzień. Ale to nie wszystko. Awokado jest bogate w błonnik, kluczowy składnik dla diabetyków, ponieważ spowalnia wchłanianie cukru do krwiobiegu.
Innymi słowy, pomaga utrzymać stabilny poziom cukru, zapobiegając niebezpiecznym skokom glikemii. Ale czy każdy rodzaj awokado ma te same korzyści? Najlepiej spożywać świeży owoc bez dodatku cukru i przetworzonych składników. Dziś można znaleźć wiele gotowych past i kremów na bazie awokado, ale wiele z nich zawiera konserwanty i ukryte cukry. Najlepszym sposobem na pełne wykorzystanie jego wartości odżywczych jest spożywanie go w najprostszej postaci lub przygotowanie domowych przepisów. Teraz napisz mi w komentarzu, czy masz już nawyk jedzenia awokado? Jeśli tak, to jaka jest twoja ulubiona forma spożywania tego owocu? I nie myśl, że awokado nadaje się tylko do słodkich dań. Świetnym sposobem na jego wykorzystanie jest przygotowanie sałatki z kawałkami awokado i cytryny lub przygotowanie kremowego dipu do pełnoziarnistych tostów. Inną praktyczną opcją jest zmiksowanie awokado z mlekiem roślinnym i odrobiną cynamonu, tworząc pożywny koktajl. To proste sposoby na włączenie tego superproduktu do codziennej diety bez radykalnych zmian w nawykach żywieniowych. Oprócz wspierania kontroli poziomu cukru we krwi, awokado jest również doskonałym sprzymierzeńcem zdrowia serca. Badania wykazują, że osoby regularnie spożywające ten owoc mają mniejsze ryzyko rozwoju chorób układu sercowo-naczyniowego. A to coś, na co każdy diabetyk powinien zwrócić uwagę, ponieważ wysoki poziom cukru we krwi może zwiększać ryzyko nadciśnienia i problemów z cholesterolem. Oznacza to, że włączając awokado do diety, dbasz nie tylko o stabilną glikemię, ale także o zdrowe serce. Kolejnym istotnym aspektem jest to, że awokado może zastępować mniej zdrowe składniki. Zamiast używać margaryny lub masła, spróbuj rozsmarować na toście warstwę rozgniecionego awokado. Smakuje wspaniale, a jednocześnie dostarcza organizmowi zdrowych tłuszczów. Takie małe zamiany mogą przynieść ogromne korzyści zdrowotne na dłuższą metę. W końcu kontrolowanie poziomu cukru we krwi zależy od mądrych wyborów każdego dnia. A jeśli nadal masz wątpliwości co do spożycia tłuszczów, pamiętaj, że kluczem jest równowaga. Awokado to superprodukt, ale to nie znaczy, że należy je spożywać w nadmiarze. Umiarkowana porcja, czyli około połowy małego owocu dziennie, wystarczy, aby czerpać z niego pełnię korzyści bez przesady. Ważne jest, aby wprowadzać ten owoc do diety w sposób świadomy i strategiczny, maksymalnie wykorzystując jego właściwości odżywcze. Numer pięć. Nasiona chia. Gdy mówimy o kontroli cukrzycy, wiele osób od razu myśli o ograniczeniu cukrów i unikaniu słodyczy.
Ale niewielu wie, że istnieje mały, niepozorny produkt, który może znacząco wpłynąć na poziom glikemii. Mowa o nasionach chia, maleńkich, ale potężnych ziarenkach, które spowalniają wchłanianie cukru do krwi i pomagają utrzymać stabilny poziom glukozy przez cały dzień. A najlepsze? Są niezwykle łatwe w spożyciu i można je dodać do diety bez radykalnych zmian w codziennym jadłospisie. Sekret nasion chia tkwi w ich wyjątkowo wysokiej zawartości błonnika rozpuszczalnego, który po kontakcie z płynami tworzy żel w żołądku. Ten żel spowalnia tempo, w jakim organizm trawi węglowodany, zapobiegając nagłym skokom poziomu cukru i zapewniając bardziej stopniowe uwalnianie glukozy. Oznacza to, że regularne spożywanie nasion chia pomaga diabetykom utrzymać stabilniejszy poziom cukru we krwi, zmniejszając ryzyko nagłych wahań, które mogą prowadzić do poważnych konsekwencji zdrowotnych. I to jeszcze nie wszystko. Ten efekt dodatkowo wpływa na dłuższe uczucie sytości, pomagając uniknąć podjadania między posiłkami. Ale to dopiero początek. Nasiona chia są jednym z najlepszych roślinnych źródeł kwasów tłuszczowych omega trzy, zdrowych tłuszczów, które działają przeciwzapalnie w organizmie. A dlaczego to takie ważne? Ponieważ przewlekłe stany zapalne są bezpośrednio związane z insulinoopornością, jednym z głównych problemów u osób z cukrzycą typu dwa. Innymi słowy, oprócz stabilizacji poziomu glukozy, nasiona chia wspierają organizm w zwiększeniu wrażliwości na insulinę. Teraz napisz w komentarzu, czy już próbowałeś nasion chia? Jeśli tak, to jak je spożywasz? A jeśli zastanawiasz się, jak włączyć nasiona chia do codziennej diety, oto kilka prostych sposobów. Najłatwiejsza metoda to dodanie jednej łyżki stołowej nasion chia do szklanki wody i odczekanie kilku minut, aż utworzy się żel, który następnie można wypić. Możesz także dodać nasiona chia do jogurtu, koktajli lub owsianki. Wiele osób wykorzystuje je również w wypiekach, takich jak chleby czy ciasta, dodając dodatkową dawkę błonnika bez zmiany smaku potraw. Jednak chia to nie tylko kontrola cukru. Jej właściwości wpływają także na zdrowie serca. Ponieważ osoby z cukrzycą są bardziej narażone na choroby układu krążenia, spożywanie produktów wspierających układ sercowo-naczyniowy jest kluczowe. Kwasy tłuszczowe omega trzy zawarte w nasionach chia pomagają obniżyć poziom złego cholesterolu oraz wspierają zdrowie naczyń krwionośnych, zmniejszając ryzyko nadciśnienia i problemów sercowych.
Takie drobne nawyki mogą przynieść ogromne korzyści dla zdrowia i jakości życia. I jeśli myślisz, że nasiona chia są trudne do zdobycia, możesz być spokojny. Obecnie są one dostępne w większości supermarketów oraz sklepów ze zdrową żywnością. Ważne jest jednak, aby wybierać nasiona wysokiej jakości i przechowywać je w suchym, chłodnym miejscu, aby zachowały swoje wartości odżywcze. Dodatkowo warto pamiętać o jednym kluczowym aspekcie. Nasiona chia powinny być spożywane w formie namoczonej lub w połączeniu z innymi produktami. Jeśli spożywa się je na sucho, mogą pochłaniać zbyt dużo wody w żołądku, co czasami może powodować dyskomfort. Regularne spożywanie nasion chia to prosty i skuteczny sposób na wspieranie organizmu w utrzymaniu stabilnego poziomu cukru we krwi i poprawie ogólnego stanu zdrowia. To mała zmiana, która może przynieść ogromne efekty i to bez żadnych skomplikowanych diet czy wyrzeczeń. Numer cztery. Brokuły. Gdy mówimy o kontrolowaniu cukrzycy, wiele osób skupia się na ograniczeniu słodyczy i zmniejszeniu ilości spożywanych węglowodanów. Ale niewielu wie, że istnieją warzywa, które idą o krok dalej i faktycznie pomagają organizmowi poprawić poziom glukozy w sposób naturalny. Jednym z najlepszych przykładów są brokuły, pełne składników odżywczych, które nie tylko pomagają utrzymać stabilny poziom cukru we krwi, ale także chronią organizm przed stanami zapalnymi i uszkodzeniami spowodowanymi nadmiarem glukozy. A najlepsze? Można je łatwo włączyć do codziennych posiłków. Sekret brokułów tkwi w związku zwanym sulforafanem, potężnej substancji, którą badają naukowcy na całym świecie. Sulforafan działa bezpośrednio na insulinooporność, pomagając organizmowi lepiej przetwarzać glukozę i utrzymywać stabilną glikemię. Badania wykazały, że regularne spożywanie brokułów może obniżyć poziom cukru we krwi nawet o dziesięć procent. A dla osób z cukrzycą każda poprawa w kontroli poziomu cukru ma ogromne znaczenie dla zdrowia w dłuższej perspektywie. Ale uwaga! Sposób przygotowania brokułów ma ogromne znaczenie dla zachowania ich korzyści zdrowotnych. Gotowanie ich zbyt długo może zniszczyć część sulforafanu, osłabiając jego wpływ na poziom cukru we krwi. Najlepiej gotować brokuły na parze przez kilka minut lub szybko podsmażyć na patelni. Inną opcją jest spożywanie surowych brokułów w sałatkach, co pozwala zachować wszystkie cenne związki odżywcze.
Teraz napisz w komentarzu, czy masz już nawyk jedzenia brokułów? Jeśli tak, jaki jest twój ulubiony sposób ich przygotowania? Oprócz wspierania kontroli poziomu cukru we krwi, brokuły są także doskonałą ochroną dla serca. Ponieważ osoby z cukrzycą są bardziej narażone na choroby sercowo-naczyniowe, włączenie tego warzywa do diety może pomóc wzmocnić naczynia krwionośne i zmniejszyć stany zapalne. To oznacza mniejsze ryzyko nadciśnienia i innych problemów zdrowotnych związanych z wysokim poziomem glukozy. Innymi słowy, jedno warzywo może przynieść wiele korzyści dla całego organizmu. Innym istotnym atutem brokułów jest ich wysoka zawartość błonnika, kluczowego składnika w zapobieganiu nagłym skokom cukru we krwi. Spożywanie produktów bogatych w błonnik spowalnia trawienie i powoduje, że glukoza dostaje się do krwiobiegu stopniowo, a nie gwałtownie. To nie tylko pomaga w kontrolowaniu cukrzycy, ale także daje dłuższe uczucie sytości, zapobiegając nadmiernemu spożywaniu posiłków i wspierając utrzymanie zdrowej wagi. I nie myśl, że brokuły muszą być zawsze podawane w ten sam sposób. Można je dodawać do zup, omletów, sałatek, a nawet piec w piekarniku z odrobiną oliwy z oliwek i naturalnymi przyprawami. Małe zmiany w sposobie przygotowania mogą sprawić, że zdrowa dieta stanie się bardziej urozmaicona i smaczna, bez rezygnacji z korzyści, jakie oferują brokuły. Im większa kreatywność w kuchni, tym łatwiej jest utrzymać zdrowe nawyki żywieniowe. Regularne spożywanie brokułów to prosty sposób na poprawę zdrowia metabolicznego i lepszą kontrolę poziomu cukru we krwi. To jedno warzywo może pomóc w stabilizacji glikemii, ochronie serca i wsparciu zdrowego trawienia, bez konieczności stosowania skomplikowanych diet czy suplementów. Jeśli jeszcze nie włączyłeś brokułów do swojego jadłospisu, teraz jest idealny moment, aby zacząć. Numer trzy. Ryby bogate w kwasy omega trzy. Gdy mówimy o kontroli cukrzycy, niewiele osób myśli o rybach jako o silnym sprzymierzeńcu. A prawda jest taka, że niektóre gatunki ryb nie tylko pomagają utrzymać stabilny poziom cukru we krwi, ale także chronią serce, co jest kluczowe dla osób z cukrzycą. Ryby takie jak łosoś, sardynki, tuńczyk i makrela są bogate w kwasy tłuszczowe omega trzy, zdrowy tłuszcz, który zmniejsza stany zapalne w organizmie i poprawia działanie insuliny. Innymi słowy, jednocześnie dbają o stabilność glikemii i zapobiegają poważniejszym problemom zdrowotnym w przyszłości. Kwasy omega trzy mają kluczowe znaczenie dla diabetyków, ponieważ zwiększają wrażliwość na insulinę, ułatwiając transport glukozy do komórek. To oznacza mniej cukru krążącego we krwi i mniejsze ryzyko niebezpiecznych skoków poziomu glukozy. Ale to nie wszystko. Ten składnik odżywczy działa także przeciwzapalnie, co ma ogromne znaczenie, ponieważ Przewlekły stan zapalny jest jednym z głównych czynników prowadzących do rozwoju cukrzycy typu dwa. Im bardziej zrównoważony jest organizm, tym lepiej reaguje na insulinę, co ułatwia kontrolowanie poziomu cukru we krwi. Kolejną, często pomijaną zaletą kwasów omega trzy jest ich bezpośredni wpływ na zdrowie serca. Osoby z cukrzycą mają wyższe ryzyko chorób układu sercowo-naczyniowego, a regularne spożywanie tłustych ryb może pomóc to ryzyko zmniejszyć. Kwasy omega trzy poprawiają krążenie, obniżają poziom złego cholesterolu i chronią naczynia krwionośne przed uszkodzeniami spowodowanymi nadmiarem cukru we krwi. Teraz napisz w komentarzu, czy masz już nawyk jedzenia ryb przynajmniej dwa razy w tygodniu. Jeśli tak, jaka jest twoja ulubiona ryba? Ale samo jedzenie ryb to nie wszystko. Ważne jest również, jak je przygotowujesz. Aby w pełni wykorzystać zalety kwasów omega trzy, najlepiej wybierać zdrowe metody gotowania. Unikaj smażenia, ponieważ nadmiar oleju może zniweczyć wiele korzyści i utrudnić kontrolę poziomu cukru we krwi. Lepszym rozwiązaniem jest pieczenie, gotowanie lub grillowanie ryb. Najlepiej z dodatkiem naturalnych przypraw, takich jak cytryna, zioła i oliwa z oliwek. Dzięki temu ryba zachowuje swoje wartości odżywcze i ma wyjątkowy smak, który wspiera zdrowie organizmu. A co zrobić, jeśli nie przepadasz za rybami lub masz trudność z ich regularnym spożywaniem? Istnieją alternatywne sposoby na dostarczenie organizmowi kwasów omega trzy. Jednym z nich są suplementy oleju rybnego, ale przed ich przyjmowaniem warto skonsultować się z lekarzem. Inną opcją są nasiona, takie jak siemię lniane i chia, które także zawierają roślinne wersje omega trzy. Kluczowe jest, aby ten cenny składnik znalazł się w codziennej diecie, ponieważ odgrywa ogromną rolę w regulacji poziomu cukru we krwi. Oprócz wspomagania kontroli glikemii, kwasy omega trzy mają także niezwykle pozytywny wpływ na funkcjonowanie mózgu. Badania wykazują, że poprawiają pamięć, koncentrację, a nawet mogą pomóc w zapobieganiu chorobom neurodegeneracyjnym. Dla osób, które chcą zachować sprawność umysłową na dłużej, włączenie tej zdrowej formy tłuszczów do diety to doskonały wybór. Zarówno ciało, jak i umysł skorzystają na tej zmianie. Podsumowując, regularne spożywanie ryb bogatych w kwasy omega trzy to prosta i skuteczna strategia wspierająca zdrowie osób z cukrzycą. Odpowiednia dieta nie musi oznaczać trudnych wyrzeczeń. Wystarczy mądre wybory każdego dnia. Jeśli jeszcze nie włączyłeś tłustych ryb do swojego menu, to idealny moment, aby zacząć. Numer dwa. Owies. Wiele osób z cukrzycą uważa, że powinny unikać wszystkich węglowodanów, ale to nie do końca prawda.
Istnieją węglowodany, które przynoszą ogromne korzyści organizmowi, a owies jest jednym z najlepszych przykładów. Ten pełnoziarnisty produkt jest bogaty w beta-glukan, rodzaj błonnika rozpuszczalnego, który spowalnia trawienie węglowodanów, zapobiegając nagłemu i niekontrolowanemu wzrostowi poziomu cukru we krwi. Oznacza to, że spożywanie owsa na śniadanie lub w innych posiłkach pomaga diabetykom utrzymać stabilną glikemię i uniknąć niebezpiecznych skoków cukru. Sekret beta-glukanu polega na tym, że tworzy on w żołądku żel, który zmniejsza tempo wchłaniania glukozy. Dzięki temu organizm otrzymuje stopniowy i stabilny dopływ energii, bez gwałtownych wahań, które mogą powodować zmęczenie i złe samopoczucie. Co więcej, owies poprawia działanie insuliny, ułatwiając transport glukozy do komórek. A to nie wszystko. Regularne spożywanie tego zboża pomaga również obniżyć poziom złego cholesterolu, chroniąc serce, co jest kluczowe dla osób z cukrzycą. Ale uwaga, nie każdy owies działa tak samo na organizm. Najlepszym wyborem dla osób dbających o kontrolę glikemii jest owies w płatkach lub otręby owsiane, ponieważ zawierają więcej błonnika niż wersja błyskawiczna. Przetworzone produkty owsiane, które często można znaleźć w gotowych mieszankach, mogą mieć mniej błonnika, a czasem nawet ukryte dodatki, takie jak cukry. Teraz napisz mi w komentarzu, czy już spożywasz owies na co dzień? W jakiej formie najbardziej lubisz go jeść? Jeśli zastanawiasz się, jak najlepiej włączyć owies do swojej diety, opcji jest naprawdę wiele. Najprostszym sposobem jest dodanie jednej łyżki owsa do jogurtu lub szklanki mleka roślinnego. Inną popularną metodą jest przygotowanie owsianki na wodzie lub mleku z dodatkiem cynamonu, co tworzy pełnowartościowy i smaczny posiłek. Dla osób, które lubią eksperymentować w kuchni, owies można również wykorzystać w naleśnikach, wypiekach, a nawet w daniach wytrawnych, takich jak zupy i gulasze. Oprócz wspierania kontroli poziomu cukru we krwi, owies jest także doskonałym sprzymierzeńcem zdrowego trawienia. Dzięki wysokiej zawartości błonnika poprawia funkcjonowanie jelit i zapobiega zaparciom, które są częstym problemem u osób spożywających zbyt mało błonnika. Zdrowe jelita sprzyjają lepszemu wchłanianiu składników odżywczych, co dodatkowo wspiera stabilizację poziomu glukozy. Oznacza to, że spożywanie owsa wpływa korzystnie na organizm na wielu poziomach jednocześnie. Innym istotnym aspektem owsa jest jego zdolność do wydłużania uczucia sytości.
Dzięki temu, po spożyciu owsa, głód pojawia się znacznie później. A dla diabetyków unikanie nagłego uczucia głodu jest kluczowe, ponieważ jedzenie w pośpiechu lub w nadmiernych ilościach może utrudnić kontrolowanie poziomu cukru we krwi. Nawet drobne zmiany w diecie mogą przynieść ogromne korzyści zdrowotne i poprawić jakość życia. Najlepiej spożywać owies w umiarkowanych ilościach, wkomponowując go w zbilansowaną dietę. Jak każdy produkt, również owies spożywany w nadmiarze może nie być korzystny, ale jedna porcja dziennie wystarczy, aby uzyskać pozytywne efekty w stabilizacji poziomu cukru, ochronie serca i poprawie trawienia. Im bardziej naturalna i odżywcza jest dieta, tym łatwiej kontrolować poziom cukru we krwi i cieszyć się dobrym zdrowiem na dłużej. Numer jeden. Truskawki. Wiele osób uważa, że diabetycy powinni unikać wszystkich owoców, ale to nieprawda. Niektóre z nich są doskonałe do utrzymania stabilnego poziomu cukru we krwi, a truskawka jest jednym z najlepszych wyborów. W przeciwieństwie do owoców o wysokiej zawartości naturalnych cukrów, truskawki mają niski indeks glikemiczny, co oznacza, że nie powodują gwałtownych skoków poziomu glukozy. Dodatkowo są bogate w błonnik i przeciwutleniacze, które wspierają działanie insuliny w organizmie. Innymi słowy, są nie tylko smaczne, ale także doskonałe dla osób dbających o kontrolę cukrzycy. Sekretem truskawek są antocyjany, silne przeciwutleniacze, które nadają owocom ich intensywnie czerwony kolor i mają bezpośredni wpływ na obniżenie poziomu cukru we krwi. Badania wykazują, że związki te poprawiają wrażliwość na insulinę, pomagając organizmowi lepiej wykorzystywać glukozę i zapobiegać jej nadmiernemu gromadzeniu się we krwi. To oznacza mniej skoków glikemii i skuteczniejszą kontrolę cukrzycy typu dwa. A to nie wszystko. Truskawki także zmniejszają stan zapalny, który przyczynia się do insulinooporności. Kolejną ogromną zaletą truskawek jest ich wysoka zawartość błonnika, który spowalnia trawienie i wchłanianie węglowodanów, zapobiegając nagłemu wzrostowi poziomu cukru we krwi. Ponadto błonnik wydłuża uczucie sytości, co pomaga unikać podjadania między posiłkami. Teraz napisz w komentarzu, czy masz już nawyk jedzenia truskawek? Jeśli tak, to jak je najczęściej spożywasz? A skoro mowa o spożywaniu, najlepszym sposobem na pełne wykorzystanie zalet truskawek jest ich jedzenie w naturalnej, świeżej postaci.
Należy unikać dżemów, syropów i truskawek w przetworzonej formie, ponieważ często zawierają ukryty cukier. Świetnym pomysłem jest spożywanie truskawek jako przekąski lub dodawanie ich do naturalnego jogurtu. Można także przygotować zdrowy koktajl, mieszając truskawki z mlekiem roślinnym i odrobiną nasion chia dla dodatkowego zastrzyku błonnika i wartości odżywczych. I to jeszcze nie wszystko. Truskawki wspierają także zdrowie serca, co jest szczególnie ważne dla diabetyków, którzy są bardziej narażeni na choroby układu krążenia. Przeciwutleniacze zawarte w tych owocach chronią naczynia krwionośne przed uszkodzeniami spowodowanymi nadmiarem cukru we krwi, poprawiają krążenie i pomagają obniżyć ciśnienie tętnicze. Nawet drobne zmiany w diecie, takie jak regularne spożywanie odpowiednich owoców, mogą mieć ogromny wpływ na zdrowie. Dodatkową zaletą truskawek jest ich naturalne działanie moczopędne, które pomaga organizmowi pozbywać się toksyn i redukować obrzęki. To szczególnie korzystne dla osób, które borykają się z zatrzymywaniem wody w organizmie, co jest częstym problemem u diabetyków. Dzięki temu truskawki nie tylko stabilizują poziom cukru we krwi, ale również przyczyniają się do ogólnego dobrego samopoczucia. A najlepsze jest to, że są smaczne, orzeźwiające i niezwykle łatwe do wkomponowania w codzienną dietę. Treści, które tu przedstawiamy, mają charakter edukacyjny i oparte są na badaniach naukowych oraz zaleceniach dietetycznych. Jednak nie zastępują one profesjonalnej porady lekarskiej. Zanim dokonasz jakichkolwiek zmian w swojej diecie lub stylu życia, skonsultuj się z lekarzem lub dietetykiem, aby upewnić się, że podejmowane decyzje są dostosowane do Twojego stanu zdrowia.